Kurde, nie sądziłem, Patryk, nie? Że usiądziemy obok siebie, naprawdę.
Chciałbym rozpocząć to w bardzo miły sposób.
No.
Poznaliśmy się jakoś dwa lata temu ponad.
Odejdź ode mnie, nie znam cię. Znam cię.
Jest zdjęcie nasze, otwórz sobie, może wszystkim pokazać.
No. No. Żadnego, żadnych kłótni, nie, żadnych takich spin.
Dokładnie, pojawiły się też...
Tylko po prostu zrobienie z rudego marmolady w oktagonie. Tylko tyle.
Dlaczego jesteś tak pewny siebie? Bo jesteś. Jesteś w chuj pewny siebie.
Bokser zamknąłem.
Jak większość zawodników.
Uff, stresik. Nie znam w ogóle jego historii sportowej.
Ja to bardziej robiłem, wiesz, jak kumpel z kumplem. Tak to wyglądało wszystko. I taki charakter od początku chciałem, by to miało.
Oktagon zweryfikuje.
Drugi w kolejce. Myślę, że takie właśnie boxdele, bestie, to jest w zasięgu.
Ponczek jest naprawdę silny.
Rudy się obsrał, mam podejrzenia.
<laughs>